Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin. Witam was ciepło w swojej wesołej zagrodzie. Mam dla was odpowiedzi na wasze ciekawe pytania. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego coś się dzieje, jak coś działa, albo po prostu chcielibyście dowiedzieć się czegoś nowego, Kogut Rubin jest właśnie dla was. Przysyłajcie mi swoje pytania, a ja z radością pomogę wam odkryć tajemnice świata. O pomoc poproście rodziców i wyślijcie do mnie mail. To zaczynamy! Ciekawe, kto do mnie napisał. Sprawdzę. Pytanie od siedmioletniej Nikoli, która mieszka w miejscowości Jawor. Nikola pyta, dlaczego psy mają mokre nosy? Och, te psiaki kochane! Powiem wam szczerze, uwielbiam się z nimi bawić. Zawsze są takie radosne i te ich merdające ogony. <laughs> I w tym swoim szczęściu oczywiście skaczą, liżą i dotykają tymi swoimi mokrymi nosami. No właśnie. I dlaczego ich nosy są mokre? Może dlatego, że się pocą? A może dlatego, że mają katar? No właśnie nie. Nos zdrowego psa nie poci się, ani nie jest zakatarzony. Staje się mokry tylko dlatego, że pies oblizuje swój nos, czyli nawilża go swoją śliną. Hmm. Teraz pojawia się pytanie, po co psom mokre nosy? Jak wiecie, te wspaniałe zwierzaki mają doskonały węch. Mokry nos pozwala im lepiej czuć zapachy, które bardzo często występują w powietrzu w postaci maluteńkich cząsteczek. Jak takie cząstki spotykają taki mokry psi nos, to przyklejają się do niego. To jest tak jak z mokrą chusteczką, która dużo lepiej zbierze małe cząstki kurzu niż sucha. Czasami psi nos jest suchy, na przykład jak pies długo śpi. Ale jak tylko się obudzi, zaraz go nawilży i wszystko wraca do normy. Poobserwujcie to proszę. No dobrze, tyle się nagadałem o tych psiakach, że idę się z jednym pobawić. Mieszka tu, w zagrodzie. Ma na imię Cyryl. <laughs> To papa, psiaki, brr, <clears throat> dzieciaki. <laughs> Papa. <laughs> Jeśli, Jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z Twoim pytaniem. <laughs>